Wypisać czy nie wypisywać? Oto jest pytanie. Minister edukacji pani Barbara Nowacka dopięła swego. Dotychczasowy przedmiot wychowanie do życia w rodzinie zniknął z planów lekcji, a w zamian pojawił się nowy, nieobowiązkowy pod tytułem Edukacja zdrowotna. Do dwudziestego piątego września każdy z rodziców dziecka od czwartej klasy szkoły podstawowej wzwyż musi zdecydować, czy jego dziecko będzie na ten przedmiot chodzić, czy nie. No to spróbujmy zważyć argumenty za i przeciw, ale bez politycznego okładania się maczugą. Po prostu rzeczowo, merytorycznie, racjonalnie. Można? Nawet trzeba.
Moje cukierki Krzyśki od teraz dostępne także w wybranych sklepach dyskontowych.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Temat jest niezwykle poważny, dlatego zorganizowaliśmy w Kanale Zero poważną, prawie trzygodzinną debatę na ten temat, którą serdecznie polecam. Dla tych, którzy tego czasu nie mają, no spróbuję podsumować te najważniejsze argumenty za i przeciw. Na początek to, co kluczowe. Edukacja zdrowotna jest przedmiotem nieobowiązkowym, ale z automatu wszyscy uczniowie na niego idą. Żeby nasze dziecko na ten afirmowany przez minister Nowacką przedmiot nie chodziło, trzeba się z niego wypisać. I można to zrobić tylko do dwudziestego piątego września. Potem nie będzie już takiej możliwości. Klamka zapadła. Podoba się czy nie, po dwudziestego piątego września trzeba będzie chodzić i Ministerstwo Edukacji innej opcji nie przewiduje. Tym bardziej warto się nad tym wszystkim dobrze zastanowić. Chodzi przecież o nasze dzieci. Jak czytamy na stronie menu, podstawa programowa przedmiotu edukacja zdrowotna obejmuje dziesięć bardzo ważnych i szerokich obszarów. Wartości i postawy, zdrowie fizyczne, aktywność fizyczna, odżywianie, zdrowie psychiczne, zdrowie społeczne, w szkołach podstawowych dojrzewanie, zdrowie seksualne, zdrowie środowiskowe, internet i profilaktyka uzależnień, a w szkołach ponadpodstawowych system ochrony zdrowia. I teraz ważna część. Wszyscy, ale naprawdę wszyscy, zarówno przeciwnicy, jak i zwolennicy nowego przedmiotu przyznają, że są to niezwykle ważne i cenne zagadnienia, w których po prostu trzeba nasze dzieci edukować. I tutaj mamy pełen konsensus.
I tylko tu. Bo teraz tak, mam w ręku, przykładowo, podręcznik z W D Ż do szóstej klasy, a dokładniej ćwiczenia, i sprawdzam, czego się uczą, a dokładniej czego się uczyły, bo jak wiemy, ten przedmiot już nie istnieje, nasze dzieci. Biorąc pod uwagę, że według badań w szkole podstawowej na W D Ż uczęszczało około czterdzieści do pięćdziesięciu procent uczniów, większość rodziców pewnie nigdy tego nie zrobiła. Nikt po to nigdy nie sięgał. No to rzućmy teraz szybko okiem, co M E N wrzuciło do kosza, żeby wiedzieć, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. I tak, dziewiętnaście rozdziałów, a na początek rodzinne wychowanie, skład rodziny, rodziny zastępcze, rodziny adopcyjne, prawda i uczciwość, normy i zasady, ojczyzna, patriotyzm, odpowiedzialność. Dalej sztuka rozmowy, łagodzenie sporów, szukanie zgody, czyli generalnie to, co nowy przedmiot zawiera w tytule wartości i postawy, było tutaj. No dobra. Dalej o presji rówieśniczej, jak być asertywnym, strategię radzenia sobie ze stresem, jesteś tym, co jesz, o dobrym śnie, cały rozdział o zdrowiu, czyli edukacja zdrowotna w najczystszej postaci. I przypominam, że przeglądam ćwiczenia szóstej klasy wychowania do życia w rodzinie. Dalej mamy dojrzewanie do kobiecości, ważne relacje z mamą i tatą. Potem analogicznie dojrzewanie do męskości, samodzielność, odpowiedzialność, ojcostwo, ideały, czyli cały rozdział, który nowy przedmiot nazywa dojrzewaniem, był i tu. Czytamy dalej. O intymności, o pornografii, o ochronie prawnej. Jest też rozdział pod tytułem Media, wybieram świadomie, korzystam bezpiecznie. Jest i o stalkingu, o hatingu, o cyberprzemocy i o hejcie, czyli o higienie cyfrowej również tutaj było. Mamy jeszcze cały rozdział o niepełnosprawnych wśród nas, o tym, jak mogę pomóc, wolontariat i ostatni rozdział o zdrowiu psychicznym, o trudnościach w okresie dojrzewania, o tym, gdzie szukać pomocy i o tym, że nie jesteś sam. Tak wyglądała tematyka W D Ż w praktyce, czyli jeżeli czegoś brakowało, czy coś było w zbyt małym zakresie, można było po prostu to poszerzyć, uzupełnić, dopisać do podstawy programowej. Ale nie. Minister bierze i bez przeprowadzenia jakichkolwiek ewaluacji, bez jakiejkolwiek analizy, co było dobre, co było średnie, a co może zupełnie nieudane, wszystko wyrzuca do kosza, czyli dwadzieścia pięć lat doświadczeń w piach. No to teraz zerknijmy do aktualnego podręcznika do edukacji zdrowotnej. Uwaga!
Właśnie zerknęliśmy. Okazuje się naprawdę, że ten przedmiot, tak ważny, a zdaniem jego twórców kluczowy dla zdrowia i dla świadomości naszych dzieci, nie ma podręcznika. No może kiedyś będzie miał, bo M E N oficjalnie przyznaje, że wciąż prowadzi postępowanie w sprawie dopuszczenia dwóch podręczników dla szkół średnich, ale dla dzieci ze szkół podstawowych nawet takiego procesu nie rozpoczęto. Ale przecież po co komu podręcznik? Dobry nauczyciel poradzi sobie i bez tego, prawda? No to pytanie, kto będzie uczył nowego przedmiotu? Uwaga, bo lista jest długa. To są nauczyciele biologii, przyrody, wychowania fizycznego, W D Z, psychologowie zatrudnieni w szkołach, lekarze, dentyści, farmaceuci lub inni przedstawiciele zawodów medycznych, a także absolwenci studiów w zakresie zdrowia publicznego, dietetyki lub żywienia człowieka. No, wspaniali specjaliści w swoich branżach, ale sęk w tym, że edukacja zdrowotna, co M E N uważa za jeden z jej największych walorów, to przedmiot niezwykle rozległy, interdyscyplinarny. I teraz tak, wiecie, jakie trzeba było mieć kwalifikacje, by zostać nauczycielem wyrzuconego do kosza W D Z-u? Trzeba było ukończyć pięcioletnie studia z zakresu nauki o rodzinie albo studia podyplomowe lub jakieś kursy kwalifikacyjne. W sumie trzy semestry od trzystu do trzystu pięćdziesięciu godzin zajęć. No to teraz analogicznie warto zadać pytanie, co trzeba ukończyć, żeby móc nauczać przedmiot pod tytułem edukacja zdrowotna. Przedmiot, który obejmuje zakres dziesięciu bardzo ważnych, zupełnie różnych obszarów. Odpowiedź brzmi, uwaga, nic. Edukacji zdrowotnej, na przykład nauczyciel wychowania fizycznego, może, a nawet musi uczyć dosłownie z biegu. Bo wiecie, kiedy ruszyły kursy dla chętnych nauczycieli? W maju. A kiedy się skończyły? W czerwcu. Wiecie, kiedy wielu nauczycieli, głównie wychowania fizycznego i biologii, bo tak wygląda praktyka, tak wygląda życie, dowiedziało się, że dyrekcja szkoły wyznaczyła ich do nauczania edukacji zdrowotnej? <laughs> Tak jest. Teraz, z początkiem roku szkolnego. Całkiem wyczerpująco o kompetencjach nauczycieli mówi pani Daniela Bartosiak z Mazowieckiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, koordynator do spraw edukacji zdrowotnej, która robiła co mogła, przygotowując kursy, by chętni nauczyciele mogli się przygotować do nowej roli, ale po prostu nie było na to czasu. Posłuchajmy.
Ale uczciwie rzecz ujmując, po pierwsze, nauczyciele mogą czuć się nieprzygotowani do nauczania tego przedmiotu, przynajmniej w niektórych obszarach. Nie wszyscy są e, dokładnie wyedukowani w każdym dziale, bo jeżeli zerkniemy e, na informację, która dotyczy, kto może nauczać przedmiotu, No to wiemy, że to powinno być wieloosobowe nauczanie, prawda? Bo W F-ista może, przepraszam, nauczyciel W F-u może nie wiedzieć szczegółów dotyczących, nie wiem, zdrowia środowiskowego, prawda? Albo systemu opieki zdrowotnej. Biolog może nie do końca wiedzieć o aktywności fizycznej i tak dalej. W tym momencie trwają studia podyplomowe, które tak naprawdę zakończą się na wiosnę przyszłego roku i wtedy będziemy mieli pierwszych absolwentów edukacji zdrowotnej.
Intencje były dobre, ale wiadomo, co jest wybrukowane dobrymi intencjami. Czyli nawet jeśli mamy chętnego nauczyciela, pełnego pasji, entuzjazmu, to siłą rzeczy brakuje mu kompetencji, bo te w najlepszym razie w pełni nabierze w przyszłym roku. Po naszej debacie dostałem wiadomości od samych nauczycieli, że nie wiedzą, jak prowadzić te zajęcia, jak rozłożyć materiał w czasie, jak przeprowadzić lekcje tak, żeby były atrakcyjne dla dzieci. Wielu z nich napisało wprost, że po prostu obawia się hejtu ze względu na brak zasobów do uczenia tak obszernej materii, którą, jak słyszeliśmy, powinno nauczać nawet kilku specjalistów. Drodzy nauczyciele, po ludzku, szczerze współczuję. Z pomocą teoretycznie rusza M E N, który na swojej stronie ma specjalną zakładkę dla nauczycieli, a tam między innymi pozycja pod tytułem Scenariusze zajęć, napisana przez, uwaga, nauczycielki usuniętego przedmiotu Wychowanie do życia w rodzinie. No dobrze, to przejdźmy jeszcze do tego, co najbardziej podnosi temperaturę dyskusji wokół nowego przedmiotu, czyli wychowanie seksualne. Przeciwnicy edukacji zdrowotnej przypominają, że na czele zespołu ekspertów, którzy stworzyli jej podstawy programowe, stanął kontrowersyjny seksuolog i pedagog profesor Zbigniew Izdebski. Dziś przypomina się jego badanie z roku bodaj dwa tysiące czwartego, kiedy profesor objął tymi badaniami pięć tysięcy uczniów szkół ponadgimnazjalnych w całej Polsce. Badanie polegało na wypełnieniu przez dzieci ankiety, w której zadano uczniom pytania, między innymi o to, czy, czy już się masturbowali, czy oddają się prostytucji za pieniądze, czy chcieliby dokonać aktów pedofilskich, czy oglądają pornografię przedstawiającą sceny seksu ludzi ze zwierzętami. Sprawa wtedy wywołała absolutny skandal. Profesor Izdebski tłumaczył, że chodziło mu o zbadanie patologii wśród polskiej młodzieży. Z patronatu nad badaniem wycofało się ówczesne Ministerstwo Edukacji Narodowej i Sportu, co ciekawe rządu S L D, a Rzecznik Praw Dziecka stwierdził wtedy, że ten cały proces badawczy wprowadził nieświadomych rodziców co do treści ankiet w błąd, naruszył konstytucyjne prawo rodziców do decydowania o wychowaniu swoich dzieci, a środowisko naukowe alarmowało, że dzieci po wypełnieniu tej ankiety profesora Izdebskiego Mogą potrzebować wręcz pomocy psychologa. Tyle z retrospekcji i wracamy do teraźniejszości, w której warto zaznaczyć, że choć tamta historia sprawia, że wielu rodziców po prostu nie ufa profesorowi Izdebskiemu, to w tym siedmioosobowym zespole, który przygotował podstawę programową edukacji zdrowotnej, jest także ksiądz. Dobrze usłyszeliście. A dokładnie ksiądz Arkadiusz Nowak, prezes Instytutu Praw Pacjenta i Edukacji Zdrowotnej. I zanim kogokolwiek to wzburzy, to od razu warto podkreślić, że naszych dzieci nie będzie uczył ani profesor Izdebski, ani ksiądz Nowak, ani nawet kolejna budząca kontrowersję współautorka podstawy programowej, edukatorka seksualna, ekspertka Fundacji sex ed kropka p l, pani Antonina Kopyt. O tym, kto będzie nasze dzieci uczył i jakie ma do tego kompetencje, przed chwileczką powiedziałem. Argumenty przeciwników, jeśli chodzi o słynne już wychowanie seksualne, chyba najmocniej oddaje list Prezydium Konferencji Episkopatu Polski, polecany z ambon w polskich kościołach, w którym biskupi piszą, że w przedmiocie edukacja zdrowotna wcale nie chodzi o zdrowie. Zdaniem biskupów, tutaj cytat, w istotnej swej części przedmiot ten zawiera treści dotyczące tak zwanego zdrowia seksualnego, których celem jest całkowita zmiana w postrzeganiu rodziny i miłości. Aktywność seksualna została oderwana od małżeństwa i przedstawia się ją jako wyzwolenie z wszelkich barier, w tym granic wiekowych i odpowiedzialności za jej skutki. W innej części listu Kościół pisze tak. Według założeń nowego przedmiotu uczniowie mają być od najmłodszych lat poddawani erotyzacji. Pisze też, że ten przedmiot wprowadza do szkoły genderową koncepcję płci, zachęca dzieci i młodzież do odrzucenia swojej kobiecości i swojej męskości. I biskupi piszą, że w efekcie dzieci mogą chcieć zmienić swoją płeć, co doprowadzi do dramatu i dzieci, i rodzin, i że ten przedmiot to jest w ogóle dramat i że drodzy rodzice, wypisywać.
Kto jest przeciwko rzetelnej edukacji zdrowotnej, reprezentuje pornolobby. Dziękuję.
Wiem, że cytowałem tę wypowiedź już wtedy, czyli w październiku zeszłego roku, gdy popełniłem na ten temat komentarz na kanale Zero, ale uważam, że ona jest tak wymowna i tak wyborna, że po prostu nie mogłem wam tego odmówić. Ale uwaga! Moja analiza tamtej propozycji programowej edukacji zdrowotnej i zarzuty episkopatu dzisiaj do końca nie mają prawa bytu, ponieważ M E N w marcu tego roku nieco zmienił treść podstawy programowej. W odpowiedzi na list biskupów minister Nowacka poprosiła, żeby ktokolwiek się wypowiada na temat edukacji, edukacji zdrowotnej oczywiście, Przeczytał najpierw program. No to idąc za prośbą pani minister, czytam i to muszę przyznać, że czytam od samego początku, czyli od października, kiedy pomysł Nowackiej po raz pierwszy ujrzał światło dzienne. Wtedy miał być to przedmiot obowiązkowy, a podstawa programowa była faktycznie jakimś spisem genderowych treści, ale po masowych protestach rodziców, nauczycieli, a także po konsultacjach z prawie setką organizacji, w podstawie programowej do szkół podstawowych, a także średnich nie znajdziemy już takich treści, jak na przykład te, które bulwersowały wtedy. Nie ma już nauki o rozwoju orientacji psychoseksualnej w kierunkach heteroseksualna, homoseksualna, biseksualna, aseksualna oraz wyjaśnienie pojęć cispłciowość i transpłciowość. Tego nie ma, przynajmniej nie ma wprost. W pierwszej wersji projektu na przykład słowo małżeństwo nie padało ani razu. To teraz temat rodziny w całej podstawie programowej dla szkół podstawowych brzmi tak. Omawianie funkcji rodziny, opisywanie przejawów jej prawidłowego funkcjonowania, przejawów, bo wiadomo, że to są przejawy prawidłowego funkcjonowania, omawianie wartości rodziny w życiu osobistym człowieka i dalej podstawa programowa dla klas czwartych do ósmych zakłada, że uczniowie omówią też czynniki wpływające na atmosferę w rodzinie, poznają prawa i obowiązki dziecka oraz rodziców. Natomiast w szkołach średnich w tej materii uczniowie omówią między innymi etap bliskiej, długotrwałej relacji, w tym koleżeńskiej, przyjacielskiej, romantycznej, małżeńskiej, partnerskiej i sposoby dbania o nią. Jeśli chodzi o naukę tych wartości, to tyle. Ale dla pewności oddajmy głos osobie, która zna tę podstawę na wylot, bo przecież naucza nauczycieli, jak jej nauczać.
Małżeństwo rzeczywiście jest w niewielkim stopniu obecne i to jest fakt. Nieobecna jest również miłość, nieobecne są wartości takie jak relacje rodzinne, tak stricte, dosłownie. I tu rzeczywiście należałoby po tym roku przyjrzeć się, gdzie wprowadzić zmiany, które by satysfakcjonowały wszystkie środowiska.
M E N owszem, przeprowadził w tej sprawie konsultacje publiczne, czyli zapytano o opinię zainteresowane instytucje, fundacje, stowarzyszenia. W raporcie z przeprowadzonych konsultacji czytamy, że z osiemdziesięciu sześciu organizacji trzydzieści siedem postulowało uwagi, trzy stanowiska dotyczyły braku uwag, dziewięć wyrażało poparcie, a aż trzydzieści siedem wyraziło sprzeciw wobec wprowadzenia przedmiotu edukacja zdrowotna. Przeciwnicy edukacji zdrowotnej słusznie zauważają, że podstawa programowa tego przedmiotu jest lub już była zawarta i realizowana w podstawach programowych takich przedmiotów jak przyroda, biologia, wychowanie fizyczne, geografia, chemia, informatyka, wiedza o społeczeństwie. Jest taki przedmiot też jak edukacja dla bezpieczeństwa, podstawy przedsiębiorczości oraz na wyrzuconym do kosza wychowaniu do życia w rodzinie. Zwolennicy edukacji zdrowotnej równie słusznie zauważają, że materiał tych wszystkich przedmiotów, które wymieniłem, jest już tak przeładowany, że często gęsto tematy przerabiane są po łebkach, więc jak mówią, dobrze, że będzie taki przedmiot, na którym będzie można i będzie szansa niektóre z tych kwestii po prostu powtórzyć. Czy będzie? M E N szacuje, że nauczyciele w całym roku szkolnym będą mieli średnio trzydzieści pięć godzin lekcyjnych na program edukacji zdrowotnej, czyli biorąc pod uwagę dziesięć szerokich obszarów, to matematycznie są to nieco ponad trzy lekcje na zagadnienie. Wyjątkiem są ósme klasy, gdzie edukacja zdrowotna będzie tylko w jednym, w pierwszym semestrze, bo potem wiadomo, mamy egzaminy ósmoklasistów, więc w tym pierwszym semestrze ten cały materiał będzie trzeba przerobić na zaledwie plus minus siedemnastu lekcjach. Powodzenia. A zatem trochę podsumowując, mamy interdyscyplinarny przedmiot, którego podstawa programowa w większości pokrywa się z podstawą programową innych przedmiotów. Mamy postawionych przed faktem dokonanym nieprzygotowanych i Bogu ducha winnych nauczycieli. Nie mamy podręczników, mamy dodatkową lekcję i mamy głos zwolenników tego przedmiotu z naszej debaty w kanale Zero.
Drodzy Państwo, ja zachęcam, macie Państwo możliwość, żeby skorzystać z programu, z propozycji pierwszej wstępnej, może nie idealnej, która wyposaża wasze dzieci w pewne podstawowe narzędzia, bo one nie są kompleksowe. Ja się zgadzam, one nie rozwiązują wszystkich problemów, one nie są idealne, ale wreszcie coś się dzieje, wreszcie coś idzie do przodu.
Ubolewam nad tym, krytykuję, jestem za tym, żeby to poprawiać. Ale trochę nie dziwię się, że kolejna minister edukacji narodowej, ministra edukacji narodowej zrobiła tak jak wszyscy, mianowicie i tak jak na polskie standardy, to się coś trochę postarano, bo trochę pozmieniano. Profesor Izdebski jest naprawdę do-, dobrą osobą w ogóle do rozmawiania. Ma swoje poglądy i od czasu do czasu słucha drugich. No to jest rzadkość w Polsce. Rozumiecie państwo? Oni tak trochę ustąpili. Jak na to, co zrobił minister Handke, świętej pamięci, wspaniały człowiek, czy jak na to, co zrobiła Anna Zalewska, to i tak się sporo skonsultowano realnie.
Mhm.
No akurat...
Tylko to jest dużo, to jest dużo, dużo za mało.
Okej.
Ten proces trzeba bardzo mocno pogłębić.
Właśnie, to nie, to nie, nie wyczerpuje.
I ja uważam, że łatwiej nam będzie ten proces pogłębić, wprowadzając, y, y, ten przedmiot i wysyłając tam swoje dzieci, niż nie.
No ale to dzieci mają być królikami
E, przepraszam, mam propozycję.
Wchodzimy w...
doświadczalnymi.
Dobra.
Czyli choć nic tutaj dobrze nie działa, to dobrze, że w ogóle jest, jak rozumiem. Że jakoś to będzie, jakoś to się tam dopracuje. No. Przepraszam bardzo, ale nie ma zgody na to, żeby moje dzieci były jakimiś królikami doświadczalnymi. Lepiej wyjdą na zdrowiu, gdy zamiast dodatkowej ósmej lekcji w poniedziałek czy w czwartek, zamiast siedzieć te dodatkowe czterdzieści pięć minut w ławce i słuchać o tym, Jak ważny dla zdrowia człowieka jest ruch, zaraz po szkole po prostu pójdą na szkolne boisko, pograć z chłopakami albo z dziewczynami w piłkę, w siatę, w kosza, w cokolwiek. Niestety w wielu szkołach, i znam takie szkoły, i znam takie przypadki w Warszawie, nie jest to możliwe, bo szkoły wynajmują po lekcjach swoje boiska prywatnym szkółkom, więc uczniowie po prostu nie mają gdzie pograć w piłkę. Może tym pani minister i M E N powinno się zająć. No dobrze, był głos zwolennika, to dla równowagi głos przeciwnika edukacji zdrowotnej, także z naszej debaty na ten temat w kanale Zero. Pierwszy telefon.
Padło. Wydaje mi się, że w ogóle wielką ułudą, e, która obecnie panuje u niektórych osób, w niektórych przestrzeniach publicznych, jest to, że nagle edukacja zdrowotna ma być remedium na wszystkie problemy. Czyli tak, są problemy psychiczne dzieci, będzie edukacja zdrowotna.
Mhm.
Są problemy z cyberprzemocą, groomingiem i innymi, będzie edukacja zdrowotna.
Dieta.
Die, nie, dzieci otyłe są, będzie edukacja zdrowotna. Proszę Państwa, przecież to jest śmieszne. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest dziesięć działów, tak? Że jest na przeznaczona jedna lekcja tygodniowa, to jest trzydzieści lekcji, bo może Państwo nie wiedzą, więc powiedzmy, tak? To jest trzydzieści lekcji. To oznacza, że na każdy dział mamy trzy lekcje, wycieczki i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to prawdą, że dzięki edukacji zdrowotnej my zniwelujemy kryzysy psychiczne dzieci. Są inne narzędzia do tego. Nie w klasie dwudziestoparoosobowej. To się nie da zrobić. My tam możemy coś zasygnalizować. Ale takie podejście moim zdaniem jest błędne.
Proponuję następującą rzecz. Zbanować przedmiot, nie zapisywać dziecka, nie dlatego, że może jest zły nauczyciel, bo może jest dobry. Wykonać taki krok społeczny, powiedzieć stop i przymusić polityków. Dogadujcie się, dogadujcie się ponad podziałami. Może zróbcie przedmiot wychowanie do życia w zdrowiu i rodzinie. Jak my badamy w naszych badaniach na wielu tysiącach, dziesiątkach tysięcy młodzieży słupki, jakie są wartości ważne dla młodzieży, to tam mamy szkoła, tam przyjaciele i tak dalej. Potem jest zdrowie, a jeszcze wyższy słupek jest rodzina. Mhm. I teraz połączyć te rzeczy, można byłoby to zrobić. To jest taka moja propozycja, tylko że najpierw trzeba troszkę przymusić i powiedzieć, resetujemy, bo potrzebny jest nowy projekt, który będzie oparty na dogadywaniu się, styl fiński może bardziej.
Jedno jest pewne. Nasze dzieci naprawdę zasługują na poważną debatę na ten temat, na temat ich edukacji, także tej zdrowotnej. Taką debatę ponadpartyjną, merytoryczną, rzeczową, a o tym, że jest to możliwe, świadczy debata, którą zorganizowaliśmy w Kanale Zero, którą na koniec ponownie polecam. I wszyscy wiemy, że najlepszą nauką jest przykład, a nie wykład. No to po prostu pokażmy naszym dzieciom, że będąc nawet na antypodach światopoglądu, można i warto ze sobą normalnie rozmawiać. Niestety, trudno oprzeć się wrażeniu, że w sprawie edukacji zdrowotnej jedyne, czego nasze dzieci mogą się nauczyć od pani minister Barbary Nowackiej, to tego, jak wylać dziecko z calutką kąpielą.
Moje cukierki Krzyśki od teraz dostępne także w wybranych sklepach dyskontowych.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.